No to ciekawe. Dobra, skoro mój przeciwnik i tak ma tylko dwóch ludzi. W cudzysłowie dwóch ludzi. Dobra, tu wybuduję sobie świątynię. Jakby tak moje stwory nagle zaczęły strzelać. Zawsze mogę sobie je wrzucić tutaj albo wytworzyć jakiegoś innego stwora. Gdybym wiedział tylko jak.
Wyprodukowano pułapkę.
Dobra. Zielona mucha.
Zaatakowano twoje stwory.
I wydobycie się skończyło.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi
Smroda tak. Wow, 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 wow. Non simpatica. Tyle mam do powiedzenia. To nie było zbyt sympatyczne, kiedy tyle moich chochlików zginęło od gazu. Dobra, trzeba się tam będzie im przebić. Co tu, ławoj? W takim dziwnym miejscu. A tutaj nie ja się przekopałem. Nie.
Opracowano nową komnatę.
Racja, nie ja się przekopałem. Przekopał się pomocnik. Zium, tutaj wybuduję cmentarz pięć na pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Tak powinno być w porządku.
Wyprodukowano pułapkę.
Przez jakiś czas.
Warsztaty są za małe.
Co jest? No dobra, niech będzie sześć na pięć. Im większy, tym więcej wampirów.
Wyczerpują się zapasy złota. Dzień wypłaty.
Mhm. Sześć tysiaków im wiszę za, za siedzenie w moim lochu. A teraz jak mój przeciwnik się nie mniewa? Czy oni walczą między sobą? Nie, raczej nie. I nawet nie zajmują terenu swojego. To znaczy zielony nie zajmuje terenu niebieskiego, a niebieski nie zajmuje terenu zielonego. Widzę, że to jest taka pseudokoalicja przeciwko mnie, ale zbytnio im nie idzie.
Zaatakowano twoje stwory.
Czy tu coś jest ukrytego? Ano, coś tu jest. Ja bym się tam chciał z chęcią przekopać.
Twe sługi wygrywają.
Się tam przekopię. Czy jest jakiś wolny chochlik? Jasne, że jest. Została tylko oczyszczalnia do wybudowania, a właściwie do wynalezienia i do wybudowania.
Zaatakowano twoje stwory. Opracowano nowe zaklęcie. Biblioteka jest zbyt mała. Twoje stwory atakują wroga. Wyczerpują się zapasy.
Złota. Twe sługi wygrywają. Nie stać cię na trening stworów.
Chciałbym, żeby to było podwyższenie poziomu. Zobaczę, jak tam moja armia. No, tu widzę jednego demona żółciowego, którego bym nie chciał. Wywalę tego na pierwszym poziomie, może przyjdzie jakiś mocniejszy stwór. A moi czarnoksiężnicy są wyszkoleni na pierwszy poziom. To niezbyt sympatycznie.
Wyprodukowano drzwi.
Trzeba was podszkolić.
Potrzebna większa sala treningowa.
Przynajmniej tak na trzeci poziom. Dobra, muchy też idą w odstawkę. Oki. I zbyt dużo jest tych czarnoksiężników. A, zapomniałem o ogarach piekieł. Przebiję się tu i będzie w porządku. Zrobiłem jeszcze trzy chochliki tak, żeby było ich dwadzieścia. Podwyższenie poziomu, tak. A, lawa. Aha, tutaj są nowe pułapki. Pułapka y, lawowa czy magmowa. Mm. Aktywuje się ona, gdy nasz chochlik będzie się próbował dostać w miejsce jakieś.
Zaatakowano twoje stwory.
Uuu, przebili się.
Twoje stwory atakują wroga.
Kogo by wam rzucić? Nie, nie rzucił. Albo dobra. Spoko, że trafiacie w siebie. Orki!
Twe sługi wygrywają.
Uuu, potęga. Użyjmy.
Stwory otrzymały błogosławieństwo doświadczenia. Opracowano nową układę.
Oczyszczalnia!
Twoje stwory atakują wroga.
Oczyszczalnię wybuduję troszkę mniejszą.
Twe sługi przegrywają. Zaatakowano twoje stwory.
Tak, żeby przyszły może trzy ogary, bo one i tak się nie będą chciały szkolić. Okej, taka wystarczy. Ogary tylko od razu będą biegły, żeby zabić kilka chochlików wroga. No nie wiem, tak na czwarty poziom przydałoby się podszkolić.
Wyprodukowano pułapkę. Twoje stwory atakują wroga.
Komu tu się nudzi?
Kryształy są za małe.
Teraz się nikomu nie może nudzić, a tak...
Twe sługi wygrywają.
O, kogo jeszcze by tu rzucić?
Na cmentarzysko przerodził się wampir. Twe sługi wygrywają.
Okej, chciałbym, żebyście zatachali te szczątki na mój piękny cmentarz. By powstały wampirki.
Twoje stwory atakują wroga.
Nie.
Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają. Twe sługi przegrywają.
Raczej nie dadzą sobie z nim rady.
Opracowano nowe zaklęcie. Twe sługi wygrywają.
Kurczak. I kilka chochlików moich zginęło już.
Twoje stwory atakują wroga.
Jeszcze raz, dwa, bo dwa chochliki sobie tutaj leżą. A może nawet jeszcze więcej.
Twe sługi wygrywają.
Chciałbym, żeby już powstał jakiś e, wampir. Co to tu idzie? Sobie tu idzie jeden mały smok.
Gra zapisana.
Właściwie to taki średni, ponieważ na dziesiątym poziomie. Mm, jeszcze jeden czar został. Tika. O-o! Zmieniłem przez przypadek <laughs> mojego czarnoksiężnica w kurczaka. Należy uważać, by taki kurczak nie został zjedzony. A ponieważ idzie on sobie do kurnika. A no, idzie do kurnika chyba. Tak, idzie do kurnika. Trzeba uważać, żeby w tym czasie nie został zjedzony.
Twoje stwory atakują wroga. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają.
Uhuhu. Idę wam na pomoc. Trzy czarne damy, bo czemu nie?
Twe sługi wygrywają.
Uuu, ostro. Naprawdę ostro. Ostra kobieta. A właściwie kobiety, bo liczba mnoga, bo kilka ich było. I jedna czarna dama.
Twoje stwory atakują wroga.
Idzie w pogoni za chochlikami przeciwnika.
Na cmentarzysku przebudził się wampir.
Okej, wampir.
Nie zobaczysz piękniejszego lochu niż mój. Zaatakowano twoje stwory.
Większego przejścia, znaczy dłuższego przejścia nie dało się zrobić? Szczerze się pytam. Czekaj, czekaj, ja ci pokażę. Halo?
Twe sługi wygrywają. Wyprodukowano drzwi. Warsztaty są za małe.
Uciekł. Nieładnie. Miałem coś wybudować i zapomniałem.
Zaatakowano twoje stwory.
Aha, miałem rzucić wampira do szkolenia się.
Twoje stwory atakują wroga. Twe sługi wygrywają.
A nawet dwóch. Okej, wystarczyło miejsca. Dobra, wystarczy już kasy. Chcę, żeby wszystkie chochliki poszły na drugą stronę yy, morza lawy i zajęły teren. Przynajmniej od niebieskiego strażnika, bo z zielonym sobie później poradzę.
Opracowano nowe zaklęcie.
Chociaż nie, on ma trzynaście stworów.
Brak tematów do badań.
Nie chce mi się przekapacać stworów, jestem zbyt leniwy. Po prostu je zabijam i zmieniam sobie w wampiry. Nie, nie, nie. Nie, ty. Ty. Szlak.
Potrzebna większa sala treningowa.
Aha, no dobra. Nie ma problemu. Dla mnie to żaden problem. Raz, dwa, trzy.
Zaatakowano twoje stwory.
Nieładnie jest atakować moje stwory. Tym bardziej, że mam orki.
Twoje stwory atakują wroga.
No, w mordę.
Twe sługi wygrywają.
Uuu, demony żółciowe, ostro. Ha. Wpadła w pułapkę gazową. Nie dosłownie oczywiście wpadła. Okej, widzę tutaj mnóstwo stworów. Nie wiem, co one tu robią właściwie. Nudzi im się. Tu, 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 tu. Idzie jakiś smok. Zielony w dodatku. Po terenie niebieskim. A ja nie mam kasy.
Zaatakowano twoje stwory. Na cmentarzysku przebudził się wampir.
I jeszcze jeden wampir.
Dzień wypłaty.
Dzień wypłaty.
Wyczerpują się zapasy złota.
Wyczerpują się zapasy złota.
Nie stać cię na trening stworów.
Nie stać mnie na trening stworów.
Sługi irytują się. Nie masz czym płacić.
Ała, moja głowa. A, jaki potworny ból. Kopać chochliki, bo się irytują. Stwory oczywiście. Okej, widzę, że idą do świątyni, więc opłacało się ją wybudować. Okej, wy się szkulcie. Bo wampiry na pierwszym poziomie mi się nie przydadzą, a na piątym jak najbardziej, ponieważ mają wyssanie. Przydałoby mi się jeszcze jedno podniesienie poziomu.
Wyczerpują się zapasy złota.
Nie bój nic. Tutaj pracuje yy, dwanaście chochlików, więc jest w porządku. I jeszcze dwa.
Masz za mało złota.
No to jeden w takim wypadku. I sobie tutaj stoją dwa smoki. Na drugim poziomie i drugi na szóstym. I, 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 i.
Wyczerpują się zapasy złota.
Dziewięć demonów żółciowych, które za chwilę zaatakują serce lochu przeciwnika, bo czemu by nie? Aha, oni tutaj się łączą.
Zaatakowano twoje stwory. Twoje stwory atakują wroga.
Hmm. Gazem sobie dużo nie zrobią, ponieważ są odporni.
I wygrywają.
A i uratował swoje stworzonko. Szkoda. U, smoki! I to ile? Ale demony żółciowe kontra smoki to jest zupełnie inna historia. Tym bardziej, że jego smoki są dopiero na pierwszym poziomie.
Sługi.
No. Kilka stworów uratował.
Twe sługi wygrywają. Twe sługi przegrywają. Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi wygrywają.
Raczej wątpię, żebyś dał sobie radę.
Okej, wróćmy więc. Dwa ostatnie smoki. Trzy. A ja daję osiem demonów żółciowych.
Sługi wygrywają.
I to by było na tyle. On już chyba nie ma praktycznie... Nie, ma jeszcze sześć stworów. Ale kto wie, gdzie one są. Gdzieś sobie beztrosko biegają.
Twoje stwory atakują wroga.
Demon żółciowy powinien sobie dać radę z czymkolwiek by tam walczył. I ważne jest, żeby przejąć właśnie to wejście. Cholera, ale nie przejął go. Kurczę, przeszedł, ale nie przejął.
Zaatakowano twoje stwory.
I słyszę demona żółciowego.
Twoje stwory atakują wroga.
Na pierwszym poziomie. I uciekł.
Twe sługi przegrywają.
Raczej wątpię, żeby to przeżył.
Zaatakowano twoje stwory.
Dawaj, przejmuj to, przejmuj to. Przejmujesz? Nie, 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 nie przejmuję. No teraz dopiero. No, szybko.
Twe sługi przegrywają. Wejście jest atakowane.
Okej, przejąłem wejście. Już powinno być o wiele lepiej.
Zaatakowano twoje stwory.
I rzucę tutaj...
Twoje stwory atakują wroga.
O, czarne damy. Dobra, trzeba się ich ostatecznie pozbyć.
Twe sługi wygrywają. Twe sługi wygrywają. Zaatakowano twoje stwory.
Hmm, spróbuję gdzieś znaleźć przejście do serca lochu.
Twe sługi wygrywają.
Kto wie, gdzie ono jest.
Twoje stwory atakują.
Ej, nie, nie niszcz tego! No dobra, trzaskaj se.
Twe sługi wygrywają.
Zresztą, czy to moje? Nie, to nie moja czarna. Nie, moja.
Sługi wygrywają. Zaatakowano twoje stwory. Twoje stwory atakują wroga.
Dobra, wyłącz to, wyłącz to, bo ta czarna dama szaleje.
Sługi wygrywają.
Mogłaby tego nie pukać.